Siemanko, widzę, z tej strony Bakuson dziewięćdziesiąt cztery. Yy, witajcie na serii Młody Rolnik. Yy, to już siódmy odcinek z yy, sezonu drugiego Młody Rolnik. Siódmy. Tak, siódmy. Ten. I jedziemy sobie teraz rozwieźć gnojówkę. Rozwieźć gnojówkę po łące jedne, no po jednej łące, bo jedna łąka nie, nie była nawie, nawieziona, a druga jest. Dobra, to sobie musimy tutaj na wolną drogę. Czekajcie, bo może będzie krótsza jakaś. Dobra, mam pomysł. Pojedziemy po swoim ściernisku, bo nie będziemy jechać tak całą drogą. Kurde. Żebym teraz odpierdzielił. Gościu, możesz... O, dobra. Dobra. Jedziemy. Uciekamy. Nie dorwie nas gościu w Audi. I sobie pojedziemy. I jeszcze dzisiaj, jak się uda, to sobie skosimy łąkę. Dobra. Sobie pojedziemy właśnie. Tu jest taka, no jakby droga. I tam gdzieś mamy łąkę. Dobra. No. I sobie skręcimy. Tu. Dobra, jedziemy. Tutaj już chyba będzie moja łąka ta. Nawet to chyba właśnie jadę teraz po swojej łące. A ja muszę przyjechać sobie właśnie, żeby na tą. I teraz trzeba sprawdzić, czy to jest moja łąka sto cztery. Coś tutaj mi nie gra. Ona nie była nawieziona, a teraz jest. A dobra. To jest, jest sto cztery, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy. Dobra, rozwoziemy sobie po jednej łące, żeby też było. I dokąd jest moja łąka? Dokąd jest moja? Tutaj chyba jest kolejny wjazd. Tutaj już jest Marek Walek. Dotąd jest moja. Dobra. Rozłóż. Włącz. Sobie jeździmy. Tyle ile się uda, tyle zrobimy, tyle nawieziemy.
Muszę sobie też coś naprawić z tą yy, chlewnią, nie chlewnią, tylko tam, gdzie są krowy, bo ona mi się tak strasznie psuje, nie wiem czemu. Jest chyba niedopracowana. Dobra. Od razu wam mówię, że myślałem, że już od odcinku z P G R-u nie będzie. Tylko będą live'y. Może z moim bratem będziemy tam grali. Zobaczymy. No i już skończyło się. No to sobie ją złożymy i jedziemy. I pojedziemy sobie właśnie. Teraz odwieź beczkę. I przyjedziemy sobie kosić. Uda się dwa, może nawet dwie skosić, bo chyba, że nie wiem, czy nie poczekać aż sobie aż sobie ta yy, ten gnój tam wes, właśnie w, weśnie w ziemię. Ale dobra. Widzicie, ile obornika tu jest na tym? Jed, już cały ten yy, hmm, jak to się nazywa? Czekajcie, chcę wam powiedzieć, to jest rozrzutnik do obornika. Rozrzutnik do obornika jest cały pełny, a tutaj nadal y, są, jest tutaj właśnie, żeby wsypać. No coś nie mogę tutaj wjechać. Dobra. Dzisiaj taka, taki odcinek inny niż zawsze, bo nie chcę, żeby was zanudzać cały czas tymi innymi, cały czas tymi samymi odcinkami.
Dobra. No to sobie podniosę. I jedziemy kosić. Sobie tak pojedziemy. Ominiemy obornik i jedziemy. To są przyczepy. Na razie są tak przyczepy tutaj postawione, żeby był przejazd ym, tym, tym szopom. Tutaj też by się przydało skosić. Kurde, trzeba taką kąsiarkę sobie tutaj zakupić. Albo nawet pożyczyć. No i skosić sobie to. Bo powiem, że... A tutaj jest już moje, co nie? Czekajcie, escape kliknę. Niech się zapisze. Najlepiej, żeby się zapisało. Tak, to jest moje, to możemy sobie cofnąć nawet. Sobie tu rozłożymy i sobie skosimy. Tu jest chyba droga. A to tą drogę sobie zostawimy. Dobra, i teraz tak. Tak wjedziemy. Nie, pod-, nie będziemy podnosić, tylko sobie obniżymy. Cyk i to już chyba powinno kosić. Dobra, już kosi. Tego dużego krzaka nie wykosiło, dobra. Będziemy sobie jechać tak, żeby nie wjechać do rowu. Jest drzewo, trzeba ominąć. Możecie napisać w komentarzu sianokosy. To będzie, to przypnę wam serduszko. Dobra. Zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zostawili suba, lajka oraz wbili na yy, kanały w opisie. Zapomniałem to powiedzieć. Chyba, że mówiłem, już nie pamiętam. Dobra. Chyba pierwszy, pierwsze sianokosy na moim kanale to są. Tak w ogóle. Dobra, sobie tutaj też tak zrobimy. Tak. Cyk. I sobie kosimy.
Myślę, że skosimy. Chciałbym dzisiaj skosimy, może jeszcze zrobimy to, ale prasować będziemy w następnym. A jak zwykle sobie sam pozbieram poza odcinkiem, bo żeby was nie zanudzać. I nie wiem w ogóle, czy to się też zmieści w tej, w tym, na tym strychu, bo tam tak dużo narzucałem tych belek siana. Znaczy słomy chyba. No, słomy. Dobra, i sobie teraz tak. Jeszcze raz tu ładnie. Bardzo ładnie sobie czyścimy. Chyba nawet omijaków nie robimy. Ale nie chcę zapeszać. O, zrobiłem omijaka, dobra. Żebym się zapatrzył. Dobra. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Powinniście słyszeć, bo jest na zielonym. Na O B S-ie. Dobra, cyk. Trochę głębiej tu. Dobra. Skosimy sobie tego omijaka. No i jedziemy. Dobra. Cyk. Dobra. Sobie tutaj wieziemy.
Musimy sobie tego omijaczka i jedziemy. A tutaj tego, tego omijaka też skosimy. I kosimy sobie teraz ładniej. Mówiłem, zapeszyłem z tymi omijakami. Pochwaliłem za wcześnie i teraz nie. No to łąka chyba będzie zaraz skoszona. Tak myślę. Tamta druga też. Chyba, żebym ją zostawił, żeby ta gnojówka w... jeszcze tam dobrze we weszła w tą trawę. Dobra. I kosimy. Ten kawałek sobie chyba tutaj od razu skosimy, żeby tamten, żeby tutaj już tak nie jeździć. Dobra. To teraz tak ładnie zrobimy. Cyk. No i cyk. No i teraz jedziemy ładniej. Będziemy jechać ładnie. Teraz, żeby postaram się teraz nie robić żadnych omijaków. Dobra. Jeszcze jedno pole będzie. Znaczy ta łąka. Wiecie co? Pomyślałem, że sobie ją skosimy teraz na odcinku. Co tam yy, w, wsiąkło to wsiąkło, co nie wsiąkło to nie. To jego strata. Kurde, żem wjechał komuś na pole. Dobra. Kosimy. Ha, poprawimy tego omijaka tutaj, co dawno, dawno zrobiłem. piętnasta minuta odcinka.
Chyba że to skosimy, a w następnych odcinkach dopiero sobie to zrobimy, żeby to trochę na słońcu pobyło. Też by było dobrze. Właśnie. Skosimy sobie teraz, w następnym odcinku to będzie kontynuacja. Cofnę ładnie. Już zrobimy. Cyk. Coś tu frunie. I cyk. Nie zrobiłem omijaka, dobra. Albo zrobiłem. Dobra, jedziemy. Dobra. Te omijaki się później zrobi. Napra- no zrobi, bo... Dobra. Tutaj te bliższe zrobimy. Sąsiad nadal nic nie chce, żebym mu pomagał. Bo powiedział, że jak będzie coś potrzebował, ale na razie chyba nic nie potrzebuje. Z tego co wiem, to on tam jeszcze jedno pole ma. Do koszenia. A to może będzie potrzebował jakieś przyczepy czy coś. Nie do końca nie będzie muszę nie potrzebował, potrzebował mojej pomocy. Bo może mojego sprzętu. Dobra. Zaraz ponaprawiamy chociaż trochę tych omijaków. Dobra. Czekajcie. Muszę coś odpisać.
O, idziemy tak, kosi. I tak ładnie teraz zawrócimy, omijaszka zbierzemy. Tego też. Myślałem, że zbiorę to na raz, ale żem zepsuł. Chyba że ten po prostu tą jedną łąkę skosimy, żeby nie, nie trwał ten film za długo. Skoszę tą łąkę, a drugą łąkę sobie skoszę, jak mój brat będzie na przykład coś nagrywał. Czyli poza odcinkiem, żebym się nie nudził. Cyk. Tamta łąka jest chyba większa. Albo taka sama. Malutko już zostało. Jest dwudziesta pierwsza minuta odci-, dwudziesta pierwsza minuta odcinka się już zaczęła. Dobra. Troszkę takim o. Akcent. Nie. Zaraz skończę ten odcinek, a sobie miniaturkę ina-, inne, inaczej, inną zrobię. A teraz sobie to omijaki pokosimy. Dobra, ładnie sobie to na wstecznym. Pojedziemy do przodu. Czyli O, oto pięknym takim akcentem widok na ten ciągniczek. Kończymy dzisiejszy odcinek. No, dwudziesta druga, dwadzieścia dwa minuty trwa ten film, więc zostawcie lajka, suba i wbijajcie na kanał w opisie. Discordy, ona, Discorda oraz Instagramy. I, i to tyle. Bajo jajo.